Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś szybka akcja, filmik minutowy. Piątek, 17 lipca. Jesteśmy tu na zlecenie naszego klienta, który najpierw celował Volvo, stanęło na Hondzie, jak na obrazku. Weryfikujemy auto, ale akcja będzie szybka. Honda Civic, 2009 rok, 100 tysięcy kilometrów przejechane. Tyle, że sprzedawcy nie ma, umawiał się z nami na dzisiaj, między 10 a 11. Nie ma go. Ale to mały kłopot. Dużo większy kłopot jest taki, że troszeczkę nakłamał i auto nie jest takie, jakbyśmy chcieli. Lakierowane, drzwi, drzwi, tyle nadkole. Nasz klient takiego auta na pewno nie będzie chciał. A, cena. 5900 euro. No cóż, to nie będzie auto naszego klienta. Na razie, do zobaczenia.